No i teraz tak, mamy blachę 390 cm od rąbka do rąbka. Ale tam z przodu musimy ją wypuścić 3 cm, bo robimy taki pas nadrynnowy z takim zagięciem będzie z przodu, bo później to się zapina o to, nie? Także robimy 387. Rachciach pach.
W tym, w schowku.
W schowku, no taka <clears throat> zwykła kartka.
No, przed tobą.
<clears throat> Dobra, pomierzymy sobie, zaznaczymy tam i tniemy.
Otwieram.
No i tak, strzeliliśmy sobie tutaj, gdzie mamy obciąć krokwie. Oczywiście uwzględniliśmy jeszcze, że dojdzie nam tu deska czołowa, tak? I teraz tak, znaczymy sobie poziomicą. Można by kątownik, prawda, ustawić i ciach, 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 szybko to zaznaczyć, ale uwierzcie mi, że tu może być jakaś góreczka, coś tu nierównego i już wam to ucieknie. Także poziomica, robimy pionik, wtedy mamy pewność, że to jest w pionie, nie? Także znaczę tak sobie wszystkie krokwie do pioniku.
Daj do mnie milimetr.
No,
Jeszcze. Dobra.
tym razem robimy na gwoździe. Rach, ciach, pach. Można na wkręty. Równiusieńko. Warto nawiercić. Nie wiem, czy tu za nisko nie walnąłem. No tu nie wylazł. Dobra. Już idę. Nie za nisko, żeby nie wyłaziły nam tam. Czekaj, bo tu takie pozycje.
Pozycja jest co najmniej dziwna. No i tak w każdą krokiew, nie? I teraz tak, bijemy sobie kontrłaty tutaj. Niektórzy producenci robią tak, że membrana idzie pod łatami, pod kontrłatą, pod łatą i wchodzi membrana do rynny. Powiem Wam, no tak niektórzy producenci, ostatnio mieliśmy taki przypadek i tak zrobiliśmy, prawda? Z producentem się nie kłócimy, ale na przykład ten producent zaleca inny sposób, który Wam pokażemy i wydaje mi się, że jest dużo lepszy, bo ta membrana nie wisi w rynnie, nie ma opcji takiej, że wiatr ją wywieje z rynny czy coś i będzie Wam się lało, no lało, może za duże słowo, bo no to tylko te skropliny, prawda? Ale moim zdaniem lepiej, jak on te skropliny nawet po niewielkie lecą po pasie nadrynnowym, także to rozwiązanie mi się bardziej podoba. Ale oczywiście jak producent zaleca inaczej, to robimy tak jak producent zaleca, tak? Bo w razie jakiejś draki zrobimy inaczej, no to nie będzie mowy o jakiejś reklamacji czy czymś takim, tak? Także robimy jak producent zaleca. Nabijamy sobie. Rach, ciach, pach. Dobra, nabijemy i wracamy. <laughs> No i bijemy sobie tutaj łatę. Ty, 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 ty. Rach, ciach, pach. Tutaj równo z tym. Dobra, dobijemy i później drugą lecimy.